Witam wszystkich, chciałbym nagrać update, taki emergency, w którym no niestety zdecydowałem się, że sprzedam wszystkie swoje krypto, gdyż tutaj zauważyłem wczoraj, że dominacja Bitcoina zaczęła tu spadać, więc dla mnie jest to praktycznie koniec tego Bitcoina. Zdecydowałem się wycofać wszystko do PLN-ów, żeby wspierać po prostu banki centralne, bank centralny tutaj naszego kraju i wycofuję to wszystko właśnie, żeby trzymać to w banku na lokacie minus 1%. Zobaczcie, już na tą wiadomość od razu złoty zaczął się umacniać, czyli dolar zaczął spadać względem PLN-u, tak samo i euro, zobaczcie jakie wsparcie. Jest to wiadomość, która pewnie się rozprzestrzeni bardzo szybko wśród innych inwestorów, gdyż trzeba wspierać kraj, trzeba po prostu pozwalać, żeby ten system się odnowił, żeby właśnie podatki były wyższe, dzięki temu ludzie, którzy nie pracują, będą mieć o wiele lepsze życie, a ci, co pracują, będą pracować na nich, także no zdecydowałem się powyciągać wszystko, gdyż nie jest to fair trzymać pieniądze na lokatach i pomnażać je, podczas gdy inni trzymający właśnie fiaty wspierają naszą i inne gospodarki, także to jest taki update. Tym samym zdecydowałem, że zakończę już 321 Crypto, więc jest to ostatni odcinek. Cześć, trzymajcie się na razie. Dzięki za wszystko.